Wielkanoc to czas, kiedy przekonujemy się, że nadzieja zawieść nie może. Miłość nigdy nie umiera, a dobro zawsze zwycięża. To przekonanie czerpiemy od zmartwychwstałego Chrystusa, który jest tego gwarantem i źródłem w sercach wiernych. Niech nadchodzące święta wielkanocne będą dla naszych mieszkańców pełne nadziei i wiary, ciepłych, pogodnych, radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego, radosnych spotkań przy wielkanocnym stole, smacznego jajka, pogody ducha, optymizmu w imieniu samorządu gminnego, w imieniu Gminy Białej Podlaskiej życzę.